Występ przed tak znakomitą publicznością to dla uczniów naszej szkoły zaszczyt i wyróżnienie. Dzieci z kółka teatralnego prowadzonego przez panią Gabrielę Garczarek mają zaszczyt zaprezentować Państwu inscenizację pod tytułem Baby i chłopy. W trakcie występu nasz chórek śpiewał będzie znane pieśni ludowe. Chórek, jak widzicie Państwo, tu stoi za mną, jest skromny liczebnie i potrzebne jest mu wsparcie głosowe. Bardzo prosimy o śpiewanie razem z chórkiem. Teksty piosenek z panią dyrektor żeśmy Państwu na stół rozdawali. Zapraszam do występu, do śpiewania i zapraszam do wspólnej zabawy. A ponieważ dzisiaj mamy takie podwójne święto, święto seniora i jubileusz naszych pań z Koła Gospodyń Wiejskich i ze stowarzyszenia, no to może troszeczkę o babach. Na początku tak spokojnie przychodzi baba do lekarza i lekarz mówi: o, pani Janino, dawno pani u nas nie było. A pani Janina mówi tak: bo widzi pan doktor, jakoś tak ostatnio chorowałam. Przychodzi jeszcze raz, przychodzi baba do lekarza, ale taka wielka, wielka, ogromna baba. Lekarz spogląda i mówi tak: o, szanowna pani, pani problem mnie przerasta.
Choćby pił, aby był, choćby oślepła, aby ocepił. Święta Olszo, czy to ja najgorszo? Mój święty pan ty, daj mi wrzutek tamtym.
Wyjrzyj no, siostrzyczko, kto to tam przyjechał, a ten to kawaler, co wczoraj odjechał.
Wyjrzyj ino na sługę, czyli też chętliwy, wyjrzyj ino na samego, czyli urodliwy.
Urodliwy jako koń, głowa jako śledzia. Gdy ją prosi w taneczek, ramionami wzrusza, a czy to od wielkiej pychy, czy gowa szkąca?
Przyjeżdżajże, wyjeżdżaj, jakbyś o tym wiedział. Wszystkie krzesła powyrzucam, na których eś siedział.
I wyjechał przede dwór. Spojrzę na ciebie 100 razy. Młode niebo.